Liceum Ogólnokształcące imienia Tadeusza Kościuszki w Jarocinie to szkoła nowoczesna ze stuletnią tradycją. Budynek szkoły wyróżnia się piękną bryłą w architekturze miasta. Efekty nauczania w liceum potwierdzają wysokie wyniki uczniów. Szkoła docenia swoich absolwentów, nauczycieli i dyrektorów. Rok jubileuszowy to okazja do wielu działań promujących osiągnięcia szkoły. We wrześniu dwa tysiące osiemnastego roku nastąpiło otwarcie Izby Tradycji oraz sali historycznej, która jest próbą rekonstrukcji sali lekcyjnej z początku dwudziestego wieku. W Izbie Tradycji wyeksponowano historię szkoły i jej absolwentów. Liceum zainicjowało i cyklicznie organizuje Bieg Niepodległości. Odbywa się on pod patronatem starostwa i Rady Powiatu. Na jarocińskim rynku ma miejsce uroczysty apel niepodległości z udziałem mieszkańców miasta. W liceum uczymy się i nauczamy z pasją. Organizujemy sesje popularno-naukowe. Wykłady wygłaszają zarówno pracownicy naukowi, jak i nasi uczniowie. Szkoła na stałe współpracuje z kilkoma uczelniami wyższymi, w tym z Uniwersytetem imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu, Uniwersytetem Medycznym, Uniwersytetem Przyrodniczym, Politechniką Poznańską. Wspieramy uzdolnionych uczniów. Służy temu organizowany od dwa tysiące siódmego roku Bal Kościuszkowski. Pozyskujemy w ten sposób fundusze na stypendia dla uzdolnionej młodzieży. Podczas balu uczniowie prezentują swoje umiejętności. Świętujemy Dzień Patrona turniejem siatkówki, akademią i koncertem. W liceum uczniowie rozwijają swoje pasje artystyczne. W szkole działają kółka teatralne. Częścią stuletniej historii liceum jest także chór imienia Alfonsa Kowalskiego.
Dbałość o dydaktykę to także organizacja konkursów przedmiotowych, takich jak maraton matematyczny, konkurs informatyczny, konkurs chemiczny, konkurs na doświadczenie fizyczne. Liceum dysponuje rozbudowaną bazą sportową. Składają się na nią dwie sale gimnastyczne, boisko o sztucznej nawierzchni, siłownia, baza lekkoatletyczna. Uczniowie rozwijają swoją sprawność fizyczną. Ich osiągnięcia w wielu zawodach i turniejach sportowych przekładają się na wysoką pozycję szkoły w wielkopolskiej licealiadzie. Sport w liceum to nie tylko turnieje międzyszkolne. To także pikniki, podczas których zabawa, rywalizacja międzyklasowa i ruch przyczyniają się do promocji zdrowego stylu życia. Integrują uczniów i nauczycieli. Liceum Ogólnokształcące w Jarocinie wychodzi ze swą bogatą ofertą dydaktyczną do środowiska. Organizowane corocznie drzwi otwarte stają się okazją do promowania osiągnięć szkoły. Odbywa się wtedy koncert chóru i koncert rockowy. Prezentuje się ofertę przedmiotową i profile klas. W gabinetach przedmiotowych odbywają się zajęcia laboratoryjne. Licealiści przeprowadzają eksperymenty fizyczne i doświadczenia chemiczne.
Uczniowie prezentują wysoki poziom swoich umiejętności językowych. Przygotowują na przykład spektakl w języku angielskim. Odbywają się konkursy dla przyszłych licealistów. Filmowy, matematyczny, historyczny, geograficzny. Oferta edukacyjna szkoły kształtowana jest przez wykwalifikowaną kadrę pedagogiczną. osiemdziesiąt procent grona stanowią absolwenci liceum. Efekty pracy uczniów i nauczycieli, stuprocentowa zdawalność egzaminu maturalnego i osiągnięcia w olimpiadach przedmiotowych przyniosły szkole sukces. Jest nim wyróżnienie w rankingu najlepszych liceów w Polsce. Tytuł Srebrnej Szkoły.
Learn to learn your secret life. Still can't.